Dzisiaj prezentuję jeden z moich ulubionych olejków, który mam od Joasi. Jest to zawodowy zatokowiec. Jest jeden z moich ulubionych produktów z ośmiu, które już kupiłam od Joasi. I ten olejek y, mieszam sobie z olejem jadalnym. W tym przypadku mam olej z wiesiołka, łyżkę oleju z wiesiołka. Wlewam sobie do mojego spodeczka, który już tutaj używam do tego celu. I y, olejek zawodowy zatokowiec. Dwie, trzy kropelki olejku. Raz, dwa, trzy. Mieszam palcem, jak zwykle. Mieszam olejek z olejem, który fajnie się w tym oleju rozpuszcza. I jeśli czuję, że biorą mnie zatoki lub jakieś tam przeziębienie, yy, zaraz sobie robię, przeważnie wieczorem, rozprowadzam sobie olejek na czole, smaruję olejkiem czoło, zatoki przynosowe i po kąpieli w ciepłej wodzie z olejkiem tymiankowym robię sobie nacieranie właśnie tym olejkiem zawodowym zatokowcem. Wcieram sobie w stopy, naciskam odpowiednie punkty na stopach, robię sobie taki masaż, zakładam ciepłe skarpety i kładę się do łóżka i sobie spokojnie zasypiam. I na drugi dzień już mi lepiej. I robię tak dwa, trzy do czterech, do pięciu razy. Jeśli mam takie już przeziębienie, które, którego chciałabym się już pozbyć, robię sobie trzy, cztery, pięciodniowe takie nakładanie olejku na, na twarz, na czoło i na stopy i po tych kilku dniach czuję, że już mm, nie czuję y, tego przeziębienia, gdzieś to odchodzi, przechodzi.